Jego serce na każdy dzień. Maryja jest miejscem, gdzie zamieszkała chwała Boża. Nie jest ona Bogiem, ale właśnie tą przestrzenią, gdzie przebywał Bóg, gdzie chwała Boga najbardziej się objawiała. Można porównać ją do tego, czym w Kościele jest tabernakulum. Tak jak w nim przechowujemy ciało Pańskie, tak w niej przebywało ciało Chrystusa. Maryja stała się jakby przenośnym tabernakulum. Możemy ją zabrać wszędzie, a wraz z nią Jezusa, na spacer, do pracy. Cały świat możemy napełnić Bożą obecnością. Przybytku chwalebny, módl się za nami.